Słuchajcie, minął nam dwa tysiące dwudziesty drugi rok i to jest taki fajny czas, kiedy ludzie podsumowują sobie ten rok. I ja mogę powiedzieć, że ja podsumowuję nie przy okazji końca roku, dlatego że nie zawsze mi się to domyka dobrze. Czasami robię jakieś specjalne aktywności albo akcje i wtedy podsumowuję sobie, patrzę, jaki jest efekt, wyciągam wnioski i robię to jeszcze lepiej kolejny raz. Natomiast pod koniec roku, czy nawet teraz w styczniu, miałem okazję prześledzić kilka podsumowań wykonanych przez czy autorstwa ludzi związanych ze światem filmu i fotografii. Dlaczego to jest ważne? Bo w moim niszowym świecie dronowym nie zawsze jestem w stanie nawiązać swoje dokonania do tego, co się dzieje w środowisku. Dużo ludzi robi naprawdę bardzo niszowe tematy i jest ciężko się nawiązać. To też nie jest idealny taki segment dronowania B dwa B, bo mamy osiemdziesiąt pięć procent osób, które nie wykonywały żadnych zleceń dla nikogo i tak naprawdę latają, fotografują, filmują dla przyjemności, dla własnej satysfakcji, więc ciężko tam w ogóle nawiązać, nawet do rynku fotograficznego czy wideo, gdzie jednak kręci się głównie na zlecenie. W każdym razie, to o czym chciałem powiedzieć, to nie jest specyfika danej branży, ale chciałem powiedzieć o konsekwencji na YouTubie, ale też konsekwencji działań i prostocie działań. W swoich aktywnościach i w swoich wysiłkach staram się na przestrzeni miesięcy czy nawet lat ograniczyć te wszystkie aktywności, które nie prowadzą do uzyskania konkretnych efektów i nie prowadzą do skalowania i budowania tego kanału. To są aktywności takie jak na przykład odpowiadanie na pojedyncze pytania mailem, zupełnie przez przypadek, tak? Odpowiadanie na telefon, który jest nieumówiony, bo ludzie znajdują mnie między innymi na O L X-ie i zaczynają dzwonić, czy dzwonią, po to, żeby zadać mi banalne pytanie: panie Rafale, co by pan wybrał, albo mam kłopot, bo zacina mi się kamera i tak dalej. Nie odpowiadam na pojedyncze pytania, to jest moja zasada numer jeden, tylko odsyłam wszystkich ludzi, bo nie zostawiam ich bez odpowiedzi, ale odsyłam tych wszystkich ludzi na sobotnie live streamy, które prowadzę już dwieście, ponad dwieście sześćdziesiąt razy i one są co sobotę o dziewiątej trzydzieści. Więc to, co na pewno redukuje, to jest ilość nieskalowalnego czasu, który zwykle pomaga tylko jednemu człowiekowi. To, do czego odsyłam te aktywności, to są live streamy, gdzie, które ogląda po, przynajmniej tysiąc osób. Zwykle to jest więcej, tysiąc pięćset, nawet trzy tysiące, ale zwykle o to chodzi. Więc te live streamy jak najbardziej wchodzą i one wchodzą regularnie. Tak jak powiedziałem, sobota dziewiąta trzydzieści zawsze jestem jak latarnia morska. Jeżeli nie jestem w stanie zrobić sesji live, mogę ją zrobić w tygodniu albo nagram przynajmniej temat na sobotę po to, żeby ludzie wiedzieli, że spotykamy się, że tam jesteśmy, nawet sami dyskutują podczas premiery takiego epizodu, który nagram wcześniej i też są w stanie sobie pomóc. Jest to super metoda, więc pierwsze dwa punkty, o których dzisiaj rozmawiamy, to jest redukcja tych aktywności, które nie są skalowalne i drugie to jest zasada latarni morskiej, tak? Czyli masz być o określonej porze i w określonym czasie, żeby ludzie się do ciebie przyzwyczaili. To jest twój program i to jest podstawa, jeżeli chodzi o sukces tego kanału, który prowadzę. Ten kanał nie jest duży. Dobijamy w tej chwili do trzydziestu tysięcy na głównym kanale, co uważam jest i dużo, i mało jak na Polskę. Dużo, dlatego że jak popatrzysz na ilość osób latających dronami, może jedna osoba na tysiąc lata i to też nieregularnie. Natomiast jeżeli popatrzysz na niszę totalną, czyli F P V, to już jedna setna z tego tysiąca, tak? Może, nawet nie wiem, czy tyle osób, bo to jest zupełna nisza. Więc obracając się w takiej niszy, a jednocześnie w działalności artystycznej, bo tworząc filmy czy zdjęcia, jest mi trudno nawet porównać się do fotografów czy filmowców. Wracając do głównego wątku, to co chciałem powiedzieć i to co jest naprawdę ekstra, że kanały, które są dużo większe ode mnie, bo mają na przykład siedemdziesiąt pięć tysięcy, tak, kanał filmowy, generował o połowę mniej wyświetleń w tym roku, ale jak oglądałem podsumowanie, to tam tych aktywności było za dużo moim zdaniem. I to samo jeżeli chodzi o podsumowanie kanałów fotograficznych. Aktywności było po prostu za dużo, bo jeżeli robię piętnaście czy dwadzieścia typów aktywności w ciągu roku, to tak naprawdę jest mi ciężko utrzymać poziom, żeby zrobić dobrze je wszystkie w sposób systematyczny. U mnie to, co jest niesamowite i co jest wręcz banalne, osiągając sześciocyfrowy wynik na koniec roku, taki jak osiągnął ten mój kanał, jestem z tego naprawdę dumny, bo to był pierwszy rok, kiedy poszliśmy tak grubo i że osiągnęliśmy te, te sześć cyfr przychodu. A kanał mały, trzydzieści tysięcy, przypominam, i bardzo niszowy. To nie są tematy związane z samochodami czy z komórkami. Więc kanał mały, który ma przychody sześciocyfrowe po raz pierwszy i zrobiliśmy to trzema prostymi krokami. Pierwszy krok to jest twórz regularnie darmowe treści, dawaj z siebie i głównie to są poradniki, tak, tutoriale, to są przeglądy, recenzje i krok po kroku właśnie takie, można powiedzieć, przewodniki, które dają ludziom świetny start i pozwalają na to, żeby zbudować pozycję ekspercką wśród osób, wśród widzów. Ludzie zwykle wyszukują takich treści. Staram się tworzyć treści, które są wyszukiwane wśród najpopularniejszej grupy. Oczywiście tworzę też rzeczy dla siebie, żeby spełnić swoje ambicje i staram się przeplatać te tematy. To nie jest łatwe, bo niejednokrotnie tematy, które są naprawdę wymagają dwa, dwóch, trzech latów, lat ćwiczeń, a takie tematy, one są w ogóle niedoceniane, tak? A jeżeli zrobisz prosty tutorial, który dotyczy wielu osób, kilkudziesięciu tysięcy osób, to te wyświetlenia idą, szybują momentalnie, nie? Więc pod tym względem muszę przyznać, że to jest prawdziwą sztuką, to jest prawdziwą sztuką, żeby połączyć to, co jest potrzebne kanałowi do tego, żeby na wysokich obrotach i wysokim poziomie funkcjonował, ale jednocześnie, żeby spełniać swoje ambicje i żeby to miało ręce i nogi w sumie. Więc prostota polega na tym, że tworzysz regularnie wyszukiwane treści. To jest niesamowite. Dłuższe epizody albo live, żeby ludzie cię poznali, da, dasz się poznać i na tym to polega. Druga sprawa. Regularna audycja z podcastem najlepiej. Nawet dwadzieścia minut w tygodniu regularnej audycji to już jest petarda, bo ludzie znają twój program. Mnie też rozpoznają, wielokrotnie mówią, jak tam kawka wypita, albo co tam latająca kawka. Nie? I jednak to jest to, że ludzi ciągnie. Jeżeli jest dwieście sześćdziesiąt cztery odcinki a przez ostatnie parę lat, to jest właśnie ten efekt. No i następna rzecz, czyli z darmowych treści wyszukiwanych, popularnych, regularnych, promujesz i przesyłasz ludzi nie do tego, żeby cię subskrybowali, nie do dzwoneczkowania i nie do kciukowania w górę, tylko do tego, żeby pobrali twój darmowy przewodnik, lead magnet. To jest opracowanie zwykle, gdzie dajesz dużą wartość. Ja mam taki przewodnik teraz, który mi już przyciągnął, niedawno go nagrałem, w zeszłym roku, przyciągnął mi już prawie pięć tysięcy ludzi, pięć tysięcy adresów mailowych. Jest to przewodnik, jak rozpocząć przygodę z dronem i co w każdym opisie, co audycja promuje ten przewodnik dwa razy zwykle lub raz przynajmniej na końcu. Osoby, które dotrwały, są zainteresowane najbardziej, znajdą mnie i pójdą dalej, skorzystają z tego przewodnika. I teraz następną sztuką jest jeszcze konwersja do treści premium, prawda? Więc mogę przy okazji też wspomnieć o tym, ale głównie wspominam albo w tym przewodniku, który jest darmowy, lub też właśnie w opisach, czy też w mailach. Mam w tej chwili około piętnastu tysięcy adresów mailowych na tym kanale i tu uważam, że jest dużo, biorąc pod uwagę, jak wygląda rozmiar moich subskrypcji, jak wygląda rynek i jak wygląda rozkład osób, które w tym hobby siedzą. To uważam, że to jest niezła wartość jak na piętnaście tysięcy adresów. Konwersja wynosi zwykle około jednego procenta, czyli jeżeli mamy akcję sprzedażową lub webinar, to około jednego procenta osób jest aktywna i to jest normalna konwersja, czyli trzeba zgromadzić sporo, sporo audytorium, jeżeli chodzi o adresy mailowe. I teraz popatrz na to, nie serduszkujemy tutaj, nie zbieramy subów sztucznie, nie promujemy dzwoneczkowania, tylko przesyłamy ludzi do jeszcze konkre- bardziej konkretnego przewodnika, który już wymaga rejestracji, który jest za darmo, tak? I następnie promujemy treści premium. Dopiero dziewięćdziesiąt dziewięć procent treści wychodzi z tego kanału i z całej społeczności tego kanału za darmo.
Następna rzecz, którą robię, a, czyli to jest dopiero tak naprawdę prowadzenie kanału plus drugi, druga aktywność, prowadzenie darmowych treści lead magnetu i promowanie swoich treści premium. Następna rzecz to jest działalność, działanie, można powiedzieć, takie bardzo sukcesywne i organiczne z ludźmi, ale grupowe, skalowalne również w teamach rozwojowych. W Stanach zwykle się to nazywa strona członkowska, tak, tak to jest przyjęte, czyli membership site. U nas można powiedzieć, że jest to grupa abonamentowa, czy grupa też społeczność członkowska, różne nazwy podlegają, ale mniej więcej zasada jest taka jak w Fitness Clubie, czyli opłacasz sobie dostęp abonamentowy co miesiąc lub też na stałe, bo mam opcję na stałe i masz dostęp do y, tematów premium, tak? I to są tematy takie jak na przykład ocena twoich prac, zdjęć czy filmów na żywo, z możliwością też wymiany zdań w sesjach grupowych co tydzień. Dostęp do warsztatów dodatkowych plus do pomocnej społeczności. Warsztaty zapisane i zapisy webinarów, które dotyczą danej tematyki, plus społeczność, która jest przyjazna, tolerancyjna, mała społeczność, bo mamy w jednej z grup około dwieście osób, ale to jest fantastyczna społeczność, bo polega tutaj właśnie interakcja na tym, żeby się wspierać. Tutaj nie ma hejtu i nie ma wywyższania się ponad innymi, tylko pomoc wzajemna, wspieranie się i rozwój to jest ta, ten główny akcent. I to jest trzeci punkt i na tym się to zamyka. Tutaj nie mamy nic więcej. Na tym się zamyka i to robimy dobrze i sukcesywnie przez cały rok. A nie ma tutaj żadnego skakania po tematach. Ja otrzymuję różne propozycje typu zareklamowania jakiegoś monitora czy plastikowych akcesoriów do GoPro z, in, z, z lepszego lub gorszego tworzywa. I nie idę w to. Oczywiście współpracuję z dostawcami, którzy bezpośrednio obsługują akcesoria do dronów, ale wyższej jakości i faktycznie mogę na nich liczyć, bo to tak działa. Nie współpracuję z polskimi firmami na zasadzie wypożyczę ci, a ty przez dwa tygodnie będziesz orał tylko po to, żeby zapromować mój sklep. Nie, tak nie, to nie działa. Wolę kupić swoje rozwiązania i mieć je przez następne pół roku, czy rok, czy nawet dwa lata, żeby je pokazywać dziesiątki razy, zamiast sobie coś pożyczyć i to mi się zwraca wielokrotnie. Dron, który mi się zwrócił najwięcej razy, to był Mini dwa i Mini trzy Pro. One zwróciły mi się spokojnie dwadzieścia razy, jak no nie nawet więcej. Taka skala była, jeżeli chodzi o przychody i takie było zainteresowanie. Także tak to wygląda. Podsumowując, mogę powiedzieć tak, ograniczyłem bardzo Ilość działań, które są nieskalowalne. Oczywiście robię też plenery od czasu do czasu, ale mało, trzy razy w tygodniu, w roku, więc to są naprawdę sporadyczne przypadki, że robię coś nieskalowalnego, na przykład jeden na jeden. Zwykle są, tak to samo ze zleceniami. Ograniczyłem ile mogłem, robię może pięć zleceń na rok, może dziesięć i to wszystko. Jeżeli mi się coś podoba, mogę robić coś za darmo, bo chcę na przykład mieć fajnego sportowca albo świetną tancerkę. Mogę nawet czasami zapłacić modelce za to, żeby mi przypozowała i na tym to polega. Mam robić rzeczy ładne, piękne, wizualnie, kapitalne, a nie męczyć się z sześćdziesiątym piątym weselem w roku, prawda, czy z jakimś zlotem a, motocyklistów. Tak to nie działa. Słuchajcie, dobra, podsumowując, mogę powiedzieć tak, jeżeli chcemy osiągnąć coś więcej niż nam się wydaje, że możemy osiągnąć, trzeba się skupić na rzeczach najważniejszych i zeskalować je, bo z pojedynczych przypadków sukces jest trudno zbudować. Musielibyśmy mieć branżę bardzo intratną, gdzie jeden klient jest w stanie nam przynieść tysiące złotych. Tak to nie działa w mojej branży hobby. Ja mam drobnicę, ale mam też naprawdę dużą ilość tej drobnicy. Wyświetleń było w zeszłym roku dwa miliony ponad, dwa miliony sto na tym kanale moim głównym. To jest dobry wynik. Wzrosła też oglądalność, około dwadzieścia procent wzrosła ilość odsłon, czyli wyświetleń i około dwadzieścia procent też jeżeli chodzi o oglądalność. Przychody około pięćset z samych reklam. Chętnie bym zrezygnował z reklam, ale na tym etapie jeszcze nie mogę sobie na to pozwolić. To stanowi mniej więcej dwadzieścia procent moich przychodów, a to są reklamy, więc je na razie zostawiamy, ale jeżeli zeskalujemy, to odpowiednio będzie ok. Podwyższałem też ceny dwukrotnie w poprzednim roku. Obawiałem się tego kroku, bo ciągle miałem wrażenie, że te warsztaty będą za drogie, ale okazuje się, że nie, że nawet jeżeli może być trochę mniej ich sprzedawanych, chociaż nie sądzę, to i tak sprzedają się naprawdę w dobrej cenie. I też dobrym ruchem, to o czym mówiłem już parę razy, było to skalowanie cenowe, czyli na przykład mamy zestaw podstawowy, zestaw premium, plus do tego zestaw V I P. Każda osoba może sobie zdecydować, czy chce zakupić sobie tylko właśnie warsztat w formie podstawowej, czy pakiet trzech lub też wersję V I P, czyli pakiet plus, moją konsultację. Tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzu. To jest pierwszy odcinek, który nagrałem, nagrałem w całości dronem, bo nagrywam to Maviciem trzy. Byłem ciekawy, jak się spisze ten dron. Nie ma może super szału, ale też nie ma tragedii. Musiałbym doświetlić trochę lepiej pomieszczenie, ale na teraz uważam, że jest ok. Dziękuję Wam za uwagę i to było moje podsumowanie. Nie robiłem nic nadzwyczajnego. Normalna, spokojna, rzemieślnicza praca przez cały rok przyniosła takie efekty. Jeżeli chodzi o subskrypcje, mogło być ich dużo więcej, bo mam nagranych tysiąc czterysta filmów i odtworzeń jest sześć i pół miliona filmów na tym kanale. Więc gdyby mi zależało na subach, I gdybym o te suby zabiegał i prosił ludzi przy okazji, każde, przy każdej okazji, to na pewno byłoby ich dwa razy więcej. Ale tak naprawdę nie o to chodzi, bo suby nie przyniosą ci, nie włożą gotówki do twojego portfela. A jeżeli chodzi o lead magnet i treści, które budują twój wizerunek, a następnie też pracują na to, żeby sprzedać treści płatne, to jest pra- prawdziwa podstawa i to jest idealny call to action. O tym pewnie powiem w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę. W opisie znajdziesz warsztat mój audio darmowy, gdzie mówię o zarabianiu na swojej pasji. Zapraszam Cię bardzo serdecznie i widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!